Dzień dobry. Dzisiaj temat, który bardzo często w komentarzach się pojawiał, czyli uszczelki do amortyzacji. Skąd je wziąć? W ogóle jak tego szukać? I o pewnych rzeczach, które przynajmniej w wypadku RockShoxa no nie są aż tak oczywiste. Ale zanim to, to przyznam szczerze, że marka G-Shopper zlitowała się nade mną i nad wami i resztę filmu, nie tylko jego, ale też kolejnych, będziecie mogli oglądać na zamontowanym i użytkowanym przeze mnie już GoPro dwanaście, a nie wysłużonej ósemce, na której powstało dziewięćdziesiąt procent filmów, które na kanale możecie zobaczyć. Więc raz jeszcze dzięki G-Shopper, a my przechodzimy do tematu. Bo nawet takie staruszki jak ten Lyric, no w końcu będą wymagały wymiany uszczelek. W tym wypadku już dość sparciałych, więc uszczelki pasuje sobie jakieś znaleźć. Jak w ogóle ich szukać? Tu jest taki kod, ale w przypadku bardzo starych widelców ten kod na stronie TrailHead, której użylibyście teraz współcześnie do swoich nowszych widelców RockShoxa, niestety on nie zadziała. Bo jak macie nowszy widelec, wpisujecie ten kod na stronie TrailHead i tam w zakładce znajdujecie sobie numer kodu, kod wklepujecie w wyszukiwarkę internetową i macie zestaw uszczelek. Koniec. To jest bardzo proste. W przypadku Foxa wchodzicie w serwisówkę na stronie RideFox i tam też będziecie mieć napisane, jaki zestaw uszczelek, albo nie w serwisówkę, a w Part and Drawings, czyli te takie rysunki techniczne i też znajdziecie. Co z innymi markami? W przypadku X-Fusion nie mam pojęcia, czy istnieją takie dokumenty, nigdy w życiu na nie nie trafiłem. Ja jak mam jakiś problem, to uderzam do dystrybutora i w przypadku pozostałych marek dokładnie tak robię. Jeśli potrzebuję uszczelek, X-Fusion, Spider Suspension, halo, potrzebuję tego i tego, co powinienem zamówić? To i to. Biorę, zamawiam, mam. Traktuję to trochę na takiej zasadzie, jak kupowałem sobie piec do domu, czy kuchnię zamawiałem. Osoba, która chce to sprzedać, uważam, że winna jest mi trochę wysiłku, żeby mi to opchnąć, więc jak mi doradzi, które powinienem zamówić, żebym nie czuł się zawiedziony i żeby pasowało, no to może mi pomóc na tyle, że mi podpowie, które zamówić powinienem, bo ona obraca tym towarem. Tak samo w przypadku Öhlinsa będzie to F F Sport i tak dalej. Jeśli ktoś ma jakieś pytania o swój amortyzator, to piszcie w komentarzach. Nie znam wszystkich dystrybutorów tego świata, ale jak ich nie znam, to ich poszukam. Może poszukamy razem i znajdziemy. Więc ja działam przynajmniej w ten sposób. Ale co w przypadku w takim razie takiego staruszka, którego na współczesnej stronie nie znajdziecie? Przyznam szczerze, że pierwsza myśl, która przychodzi mi do głowy, to powiedzieć, musimy to przetrwać.
Te stare modele w końcu zdechną i będziemy już w bardziej cywilizowanym systemie funkcjonować, który już producenci nam zafundowali w postaci choćby Trailheada czy I D Tune od Foxa, gdzie sobie wpisujecie, widzicie, jaki macie tłumik, co, jak, do czego szukać uszczelek. Ale te zamierzchłe czasy, kiedy no nie było to tak oczywiste, a pewnie jakiś tam plik serwisowy był wysyłany tylko do dystrybutora, który po kilku latach się zmienił i jak sobie zadzwonicie do Gregorio, które dystrybutorem jest od iluś tam lat, to z lat wcześniejszych powiedzą wam, ale nie my byliśmy dystrybutorem. To są stare modele, staruszki, nas to już nie interesuje. Nie? Jak zapytacie o jakiegoś Amora z dwa tysiące dziesiątego roku. Więc takich rzeczy M T B R i szukamy po forach. Może ktoś coś podpowie, może się uda kupić na eBayu. Kilka razy musiałem tak szukać i w ten sposób znalazłem i nie życzę nikomu, bo to jest ciężka przeprawa. Ale ten model przecież nie wygląda jak z ubiegłej epoki, choć w rzeczywistości z niej jest, ubiegłej epoki amortyzatorowej. No mamy tu amortyzator, którego wieku, no może ktoś z was go miał albo użytkował, bo jest starszą osobą ode mnie i wiecie, na pierwszy rzut oka, tak, to jest dwa tysiące dziesiąty Lyric, no po pokrętle tu widać, że dual position, ale ja nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest dwa, dziewięć, dziesięć, dwanaście, czego w ogóle szukać w internecie. I przyznam szczerze, że ja zazwyczaj robię sobie tak, że jak mam wątpliwości, to lecę. RockShox Lyric dwa tysiące dziewięć, RockShox Lyric dwa tysiące dziesięć, RockShox Lyric dwa tysiące jedenaście i sobie porównuję zdjęcia i patrzę, który jest najpodobniejszy do moich. I najlepiej znaleźć to w jakimś katalogu, a nie, że ktoś sprzedawał i tak opisał, bo też się mógł przecież pomylić, bo RockShox ma swoje katalogi części, Spare Parts Catalog, od dwa tysiące dziesiątego w dwa tysiące jedenastym nie było i dwanaście, trzynaście i w górę ma katalogi, więc już tam znajdziecie i tam jest pięknie wszystko wylistowane. Więc tutaj do tego modelu, załóżmy, że znaleźliśmy go w katalogu z dwa tysiące dziesiątego roku, znajdujecie co? No, zestaw uszczelek o numerze takim i takim. Wklepujecie w wyszukiwarkę, tak jak wam jakiś tam youtuber podpowiedział, i co znajdujecie? Znajdujecie dwa różne zestawy uszczelek. I pod tym względem jest pewna niejasność, której ja nie dowiedziałem się od razu. Otóż, jak widzicie, tutaj jest szara uszczelka. Pod nią będzie uszczelka olejowa, czyli kolejna gumowa uszczelka. I tak będzie w jakichś starszych dwupółkach od RockShoxa.
I zastąpić ją będzie trzeba o odpowiedniej średnicy zwykłą czarną uszczelką, a pod nią wkładamy gąbeczkę klasyka. I to jest coś, co wielu może wprowadzić w wielkie zakłopotanie, stąd pomysł na ten film, bo ja kiedyś sam się tak zakłopotałem. Bo znajdujecie coś o jakimś numerze, co wygląda jak do waszego amortyzatora. Zgodnie z katalogiem to powinno pasować do waszego amortyzatora. Wygląda identycznie, bo to szara uszczelka. Zamawiacie to i przychodzą wam takie czarne uszczelki. I co? Potem robicie burdę w sklepie? No nie do końca, bo przychodzi blankiecik i tutaj z tyłu jest zgodny numer z tym, co zamawialiście. I tak, w przypadku RockShoxa chcecie takie uszczelki wymienić, to już wymienicie i tak na te czarne, które są kurzowo-olejowe. Pod spodem włożycie gąbeczkę i to się wszystko zgadza. I z tym się trzeba pogodzić, to się zmieniło. Czasami być może nawet nie będziecie musieli szukać uszczelek w konkretnych zestawach, bo tak jak zobaczycie tutaj, większość to są o-ringi, które można wyjąć, pomierzyć i zamówić na sztuki, kupić w jakiejś hurtowni, być może macie taką w swojej okolicy. Ale żeby nie pozostawić was bez puenty, to puenta jest taka, że te stare czasy trzeba przetrwać na różnych patentach. Tak jak wam mówię, przeglądajcie stare katalogi części zamiennych. Z Foxa są te stare serwisówki. Wszystko co starsze niż dwa tysiące czternasty rok, ciężko, ciężko. Sam nie wiem i przyznam szczerze, nie przepadam, ale jak raz na ruski rok mi się trafi, to staram się skonsultować z bardziej doświadczonymi od siebie. Nie dzwonić, zawracać dupę przez telefon, ale napisać parę maili i cierpliwie czekać. Takie ekipy jak Spider Suspension, Wichu Workshop i wiele innych no, popularnych w naszym kraju serwisowo zakręconych warsztatów, no powiedzmy sobie szczerze, oni przerobili tego takiej ilości, że mają to w małym palcu. Więc nie zaszkodzi podpytać. I ostatnim sposobem, który przyznam, Januszerka Max, ale zdarzyło mi się, to zamawiać przez Allegro i zamawiać do tak zwanego skutku. Nie mówię, że po wyglądzie, bo te zdjęcia to się zresztą widzieliście wcześniej w materiale, to jest, po prostu się nie zgadza zdjęcie w ogóle z rzeczywistością nijak, ale zamawiacie, przykładacie, patrzycie, czy się zgadza, zgadza się, zostaje, nie zgadza się, odsyłka. Uszczelki prawie zawsze będą kosztować ponad pięćdziesiąt złotych, więc darmowy zwrot i do skutku. Jeśli nie robicie tego na serwisowy przemiał, to raz na rok Was to nie zmęczy, a jak raz to zrobicie, zapiszcie sobie numer. Jeden raz w życiu się tak z jednym amortyzatorem pomęczycie i jak zmienicie amor, to prawdopodobnie wymienicie go na coś już nowszego, co będzie miało cywilizowaną serwisówkę i nie będziecie mieć takiego szukania. Jeden przypadek na całe życie jakoś zmęczycie w cudzysłowie metodą prób i błędów, a ten materiał, który teraz oglądacie, za pięć lat będzie już w ogóle nieaktualny, bo będzie wszystko ładnie, pięknie opisane i nawet te najmniejsze marki będzie najłatwiej. Tak jak macie problemy z czymś z Suntoura, no to piszecie do Eurobike'a, no bo oni są dystrybutorem i po prostu mam taki model, to tego potrzebuję, napiszecie do nich, oni wyślijcie zdjęcia, bo nie wiemy, o co chodzi, odeślecie im zdjęcia i w końcu jakoś dojdziecie do porozumienia, nie? No bo cóż innego pozostaje. Też innym bardzo dobrym patentem na kupowanie uszczelek jest kupowanie zamienników. Bo tak jak sobie popatrzycie na zestaw opisany jako C T D Boost Valve and Dish Shock Rebuild, w ogóle nijak wskazuje to na to, że to będą uszczelki olejowe do Foxa D P S-a. Oczywiście jakbyście wiedzieli, gdzie szukać, to byście znaleźli, że to pasuje i to musicie zamówić, żeby sobie wymienić. Jeśli poszukalibyście z Anzo Suspension na przykład, nie? To tak samo mielibyście z zestawem od Foxa, który był opisany jako R P dwadzieścia trzy. A wy macie R P dwa i w sumie nie wiecie, a może macie Foxa R i nie wiecie, czy to pasuje, czy nie. No to jak poszukacie sobie zamiennika, w tym wypadku Anzo Suspension, które wiecie, że dość lubię, no to ten zamiennik już jest ładnie opisany, że pla-, pasuje do Floata R, do R P dwa, R P trzy, R P dwadzieścia trzy. Tu jest w ogóle combo zestaw, bo jest nie tylko zestaw olejowy, bo oprócz zestawu olejowego jeszcze puszka powietrzna, nie? Która jest w ogóle opisana jako float line. Skąd wy i jak wy to macie z D P S-em połączyć? Niby no jest to dla mnie logiczne, ale dla kogoś, kto to pierwszy raz w życiu wymienia, domyślam się, że ani trochę. No to taki zamienniczek z Anzo Suspension może być, jeśli chodzi o uszczelki kurzowe, S K F, Ariette. Ci ludzie, którzy robią takie zestawy, ch-, chcą je sprzedać. Więc naprawdę dołożą wszelkich starań, żeby je dobrze opisać. I domyślam się, że dużo łatwiej będzie Wam znaleźć zestaw do X-Fusion od Anzo Suspension, albo sam jak sobie robiłem takie próby, czyli na przykład wpisywałem do Isostrata uszczelki, to w pierwszej kolejności wyskakiwały mi zamienniki z Anzo Suspension, a nie oryginały, które były dostępne na stronie dystrybutora. Więc te zamienniki też są dużo łatwiejsze do znalezienia. I z takich popularnych marek oprócz Anzo Suspension będzie jeszcze, zresztą wypadło mi z głowy, ale ta marka też bardzo popularna. Także zamienniki to dobra podpowiedź. I jak sobie na te stare uszczelki popatrzycie, To tutaj macie taki roweczek, w który płaskim śrubokrętem czymś wchodzicie, trochę podważacie. To nie pójdzie tak łatwo, bo to się uszczelka zasiedziała przez lata. Bo to wiecie, nigdy nie wymieniane. Ale już widzę, trochę się odkleiła, ruszyła z miejsca. Więc jest duża szansa, że ją tu podważę i ją w ten sposób wyjmę. I nie inaczej, tak jak wam mówiłem, pod spodem jest ta olejówka, więc ją też trzeba wyharatać, ale tu najlepiej podłożyć sobie szmatkę, żeby nie obwalić po prostu krawędzi tego amorka. Trzymamy trochę z jednej, poszło o milimetr, trochę z drugiej i tak do skutku. Okej. Okay. Gdzie uciekasz? I taką uszczelkę olejową zastępujemy gąbeczką i to wszystko pięknie śmiga. I przyznam szczerze, że na gąbkach to nawet będzie trochę dłużej, płynniej chodziło, bo między uszczelką tą kurzową a olejową często robiła się taka sucha, sztywna warstwa. Uszczelka kurzowa, widzicie, ona jest suchusieńka jak pieprz tutaj, bo one w dwójkę po prostu ten film smarujący skutecznie zatrzymywały i te lagi, te lagi no nie chodziły sobie tak płynnie, idealnie, jak mogą teraz dzięki gąbeczkom, które będą tuż pod uszczelką kurzowo-olejową i będą trzymać tę wilgoć cały czas u góry, a nie jak nam rower odstoi i olej spłynie, to pierwsze kilka ruchów będzie na kompletnej Saharze, nie? A wy jesteście już bogaci o tę wiedzę. Jak sobie te uszczelki ogarnąć, jeśli czegoś nie wiecie albo uważacie, że za słabo wam to wytłumaczyłem, pytajcie w komentarzach, tam się dogadamy, tak żebyście po tym materiale i po chwili w komentarzach byli już pewni, że wiecie, jak znaleźć sobie uszczelki. Jeszcze raz dziękuję marce G-Shopper. Jeśli chcecie takie GoPro dwanaście, bo jeździcie ze swoim super amorkiem na traski i chcecie je nagrać, chcecie kupić sobie taniej, poniżej półtora tysiaczka, to dobra cena za tą kamerę. Wchodźcie w link w opisie. Dziękuję patronom i z wami widzę się już w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.